Bardzo chcę. Jak ja bardzo lubię.
Przypomina mi się bus z Hurghady do Safagi.
O!
A jak było mama? Jak było mama?
Pamiętacie tą wycieczkę z Egipcie? Nie. Co Karolina...
Cześć, Wojtuś.
Z Safagi do Hurghady.
Co my
Nie bardzo mogę, nie bardzo chcę.
Nie warto robić, nie warto chcieć.
Ale ty jesteś model, Wojtuś, Jezu. Chodź, Wojtuś, do nas, chodź. Chodź, bo cię nie widać tutaj, chodź. Z tych króciutkich kieszeni, kiedy pełną kieszeń znowu mam, to mogę myśleć trochę jakby ściślej. Nowy plan.
Pięknie jest.
Głowę nie
Jak statki na niebie.
No w każdym razie bardzo fajnie.
Przyspieszamy.
Przyspieszamy.
Na 45 go.
Dobra, dobra.
Za rok, może dwa, z koniami na strych.
To jest to, tak?
Tak. Mama mówi grupa i ja. Bawią się, ale
Wojtuś, jak gdzie ty się ukrywasz? Nie widać cię w ogóle. Chodź, kochanie. Chodź do nas. Tutaj nie widać. Nie widać cię w ogóle. Chodź, Wojtuś, chodź. Chodź, chodź. Konik! Drzewa koń na biegunach. Zwykła zabawka, mała huśtawka, a potem jeszcze rozbawi. Cześć, Wojtuś. Chodź go do nas. Koń na biegunach. Przyjaciel wiosny, uśmiech radosny,
Każdy powinien mieć.
O, proszę!
Ty, jaki domek?
Kurwa. Właśnie widzę.
Aj, Nurek jest.
Konik! Drzewa koń na biegunach!
Fajnie, bo widać
Zwykła zabawka, huśtawka, a kołysze rozbawi.
To my przy piwku?
Uśmiech radosny, każdy powinien go mieć! No pięknie wyglądasz! Wojtuś, super!
Dawaj!
Wojtka pozycja do zdjęcia.
Tak jest!